Pierwszego września w sali widowiskowej w Łeknie osiem par z terenu gminy Wągrowiec świętowało Złote Gody i jedna para diamentowe.
Obchodzimy dzisiaj jubileusze, nad, jubileusze związane z pięćdziesięcioleciem pożycia małżeńskiego na terenie gminy Wągrowiec. Bierze udział dziewięć par z terenu gminy, w tym jedna para obchodziła sześćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego.
Łącznie dziewięć par małżeńskich otrzymało z rąk wójta gminy Wągrowiec Przemysława Majchrzaka medale za długoletnie pożycie małżeńskie przyznane przez prezydenta Andrzeja Dudę. Medale stanowią nagrodę dla osób, które przeżyły co najmniej pięćdziesiąt lat w jednym związku małżeńskim.
Szczęścia, pomyślności i sto i więcej lat. Wszystkiego dobrego.
Na twarzach jubilatów widać było ogromne przejęcie i wzruszenie. Uroczystość okazała się wielkim przeżyciem nie tylko dla samych par, ale również dla przybyłych wraz z nimi rodzin. W oczach jubilatów dało się zauważyć te same iskierki radości, jak przed pięćdziesięciu laty, kiedy składali sobie przysięgę małżeńską. Jubilatów zapytaliśmy, jaka jest recepta na tak długi związek.
Od czasu do czasu trochę się pokłócić, trochę się pokochać, razem wzajemnie się wspierać. No i na tyle.
Nic dodać, nic ująć.
No się kochamy. <laughs> I rodzinę mamy dobrą, bardzo dobrą, mamy synową skarba, bardzo dobra jest i cała rodzina nas, o nas dba. Teraz będziemy mieli e, uroczystość na sali, co będziemy to świętować, tą uroczystość. Mieliśmy tak, dwadzieścia pięć lecie, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, teraz sześćdziesiąt.
Naj, najważniejsze w życiu jest się szanować.
Tak.
Chociaż się nieraz przemówi, bo ta, zdarzają się też takie sytuacje, ale trzeba się szanować i zawsze się o i, i nieprawidłowościach zapomina, nie?
siedem lat różnicy.
Tak jest.
osiemdziesiąt osiem skończone.
dwudziestego drugiego lipca osiemdziesiąt osiem. Skończyłem.
A ja osiemdziesiąt.
Tak.
No, na długi związek, tak odpowiedzieć, jaka jest recepta? No, pierwsza wiara. U nas była wiara, potem była miłość, a potem to różnie i kompromis i wszystko. I o.
No, częściowo się zgadzam, ale i częściowo nie, bo nieraz wiara była, miłość była, ale i lanie dostałem.
Receptą jest miłość po prostu. Trzeba kochać, być dobrym człowiekiem i wzajemnie się rozumieć. Kiedy trzeba ustąpić, to ustąpić. Kiedy trzeba, to postawić na swoim. I zaufać Bogu.
Już mi niosą suknię z welonem, już cyganie czekają z muzyką. Koń do taktu zamiata ogonem, Mendelssohnem stukają kopyta. Jeszcze ryżem sypną na szczęście. Gości ból coś fałszywie odśpiewa. Złoty krążek mi wcisnął na rękę.
I powiozą mnie windą do nieba. I powiozą mnie windą do nieba.